Ci, co wiedzą, to wiedzą, a ci, co nie wiedzą, to zaraz się dowiedzą, jak z pliku ściągniętego z internetu, dokładnie z mapy bitowej, zrobić kliparta. My już sobie wcześniej ściągnęliśmy takiego kliparta. Taki oto krzyż sobie tu damy. Powiększymy do wielkości strony. To jest ogólnie Corel Draw 2023. Ten najnowszy, ale wszystkie Corele mają już taką opcję od chyba kilku lat, albo od 10 lat. Tu widać, jak klikniemy na mapę ściągniętą do Corela, pokazuje się taki guziczek. Trasuj mapę bitową. Jak sobie klikniemy, to się pokazuje takie menu. Z tego weźmiemy sobie obrazek klipart. O, proszę, pokazuje się takie okno dialogowe. Teraz tu można, u mnie to powiększam pokrętłem na myszy. Można sobie powiększać, pomniejszać. Widać, że ten krzyż ściągnięty jest w miarę dobrej jakości. Tutaj, a tutaj na dole to już jest zamieniony na krzywę. O, jest ładnie. O, tutaj coś widać właśnie. To są przebarwienia, które zostały z jakiegoś loga, z jakiejś strony, z której to ściągnąłem. Nie pamiętam teraz z jakiej.
Ale bardzo szybko można się tego pozbyć. W celu tutaj gdzie są takie trzy zakładki. Wybieramy kolory. Jak klikniemy na szary kolor, to akurat jest za małe, żeby się pokazało, ale jeśli byśmy mieli większy obiekt, to się tu pokażą takie paski skośne. I teraz klikniemy Shift, zaznaczymy czarny kolor i scalanie i w taki sposób znikną przebarwienia. Kilka kolorów można w taki sposób razem scalić i już nie ma żadnych przebarwień. Teraz ustawienia. Tutaj są szczegóły, wygładzanie, gładkość narożników. To są tak, jak widzimy, dokładność, z jaką ma być wykonane trasowanie. Tutaj sobie damy 100%. Tu znowu się nam pozmieniało. Tu jest taka funkcja jak usuń kolor tła, brak. O, widzicie? To jest przydatna funkcja. Już tego więcej nie trzeba obrabiać, jak to sobie ustawimy według naszych potrzeb. Może być też kolor z całego obrazu, zostanie tylko czarny. Ale my sobie zostawimy Kolor tła tylko. Tu jest taka funkcja jak obrazek, usuń oryginał. Jak już klikniemy OK, to jeśli tu jest zaznaczone, to już nie będziemy mieli oryginału. Możemy sobie zostawić oryginał lub skasować. Dla dzisiejszego showtime zaznaczymy tutaj, klikamy OK. Zostaje nam krzyż bez tła, ale za to zostaje nam też oryginalny obrazek. To jest właśnie ta funkcja tutaj. Dobra, tego już nie chcemy. Usuwamy oryginał. Wstawiamy na środku. Jak chcecie, to sobie można nacisnąć C. P, przepraszam. P jak Piotrek. Powiększamy do wielkości strony. No i mamy taki ładny krzyżyk. O, proszę. Są krzywe. Jak się Wam podobało, dajcie suba. A tymczasem na razie.